Dzień dobry, z tej strony Mietek Blue, redaktor telewizji Los Santos Vision i dzisiaj idziemy na wywiad do Sheriff Department. Dziękuję.
Do mojego szefa. Tutaj właśnie ucieszy. O, dziękuję bardzo.
Dobra, gotowy?
Proszę bardzo.
Witam, witam.
Mówię, najbardziej bym się
Raz prosić
Dobra.
Witam pana szeryfa.
o dokument.
Tak jest.
Proszę o opuszczenie terenu komendy,
Tutaj legitymacja, Papito Escobar.
bo ja tak mówię.
I moim przełożonym jest Dawid
Ale chcieliśmy
Okej.
Chris.
nagrać z panem wywiad.
Dobra, na pewno sobie z nim porozmawiam.
Ale ja nie udzielam wywiadu.
Super, dziękuję bardzo.
I nikt z komendy też nie udziela.
Dziękuję bardzo.
A ten pan tutaj obok pana, ten o.
Miłego.
Dzień dobry panu, a pan pracuje tutaj?
Tak, słucham. Dzień dobry.
Pracuje pan tutaj?
Nie, ja jestem adwokatem. W czym mogę pomóc?
Dobrze, ale ci, no dobra, to pan nam udzieli wywiadu, jak się pracuje w, w tym, no w governmencie.
E, super, jestem bardzo zadowolony. E, jak widać, no to mam super samochód sportowy. E, praca wymagająca, potrzeba dużej wiedzy, bo jestem adwokatem. I tyle.
No. A czy pan powie na- na temat y, tych y, rzeczy, co tu się dzieje na tym komisariacie?
To ja może do kamery coś się obrócę. E, no akurat jest trochę tutaj, widzę samochód tutaj zaparkowany na chodniku, nie wiadomo dlaczego. A ogólnie no to spokój, trochę zatrzymany było na celi, ale wszyscy wypuszczeni. Więc praca jest bardzo dobrze wykonana.
No to dziękujemy panu.
Jakie temacie?
Halo? Wy panowie z Weazel News?
Y, nie, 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 myśmy się z telewizji Los Santos.
A to cholera panowie, ja z Weazel News. Pokażcie mi swoje odznaki. Bo inaczej będę musiał to zgłosić wyżej.
Ale ja- ale- Ale my prywatną jesteśmy tym.
Ale nawet prywatnie nie można, trzeba mieć zaświadczenie.
Y, y,
Chociaż takie coś jak ja, że masz taką plakietkę, nie?
Masek, ej.
Jaki, jaki,
Co? Tych, co mamy.
Dzień dobry widzowie, z tej strony Mietek Blue, redaktor telewizji Los Santos Vision. Dzisiaj idziemy zrobić wywiad z członkami y, San Andreas National Guard. Dziękuję.
Kręci się. Cięcie.
Dzień dobry. Czego pan jest łysy?
I A pan jest z tego, no z San Andreas National Guard?
Co ty gadasz?
No czy jesteś ze Sangu?
Ostaj
Sangu jesteś?
Tak, tak, tak.
No to dobrze, to jesteśmy tutaj z telewizji i się pytamy, y, jak pan pracuje.
No. Hajmar,
Proszę się nie pod, podszywać pod sangowców.
No,
O, widzi pan?
Nie płacą.
Co pan robi? To jest prawdziwy pan Siang.
Nie płacą.
Hajmar, Hajmar.
A panowie z jakiej telewizji są?
Witam pana Siangowca. Ja jestem z telewizji Los Santos,
Ta, ty jesteś bogata.
Ja kojarzę takiej telewizji.
ale ja ale my jesteśmy z takiej telewizji. I właśnie chcemy nag nagrać wywiad ze, człon- ze członkami
Hajmar.
Hajmar.
San Andreas National Guard.
pana.
Co?
Będzie pan w telewizji.
No i dobrze.
Dobra, proszę pana, jak panu tutaj się pracuje?
Trochę ciężko odpowiedzieć na to pytanie, ale powiem tak. Jest w tej pracy trochę niebezpiecznie. O ty, co mi felgę demontujesz?
Spalę panu łeb.
Proszę się ogarnąć.
No nie, no felgę ukradli. No nie.
Spalę panu włosy.
Proszę się uspokoić.
Nie uciekaj.
Dobra. Właśnie zapomnieliśmy o poprawnym ustawieniu kadru.
Dobra.
Proszę nie kierować kamery tutaj na obiekt oczyszczalni i bramy oraz tego ogrodzenia.
No właśnie, dobra.
Hajmar.
No to, no to proszę tutaj się stanąć, proszę pana.
O! Intruz! Intruz!
Taksi.
Nie! Intruz!
Intruz!
G! Raz, dwa, raz, dwa, trzy!
Nie, intruz. Taksi.
Hajmar, Hajmar, Hajmar.
Też zachowania bezpieczeństwa.
Hajmar.
Kogoś podwieźć z was?
Nie.
Nie, mamy Stalinowy.
Dobra.
Nie nasz, ale stawiłem.
No, nawet zamknięty jest.
O,
Dobrze, możemy wracać do, do pytań. Yy, no, no to jak panu tutaj się pracuje?
tutaj trochę jest roboty. No to pracuje się jak się pracuje. Czasem są niestety całkiem upierdliwi petenci, którzy nie wykonują poleceń, ale na takich mamy sposoby.
Dobrze, a jaka jest...
O!
O kurde!
O!
Wyjazd.
O, kamerzysta, kamerzysta!
A!
Kamerzysta!
Strzelaj do niego!
Może ukryj się
Uciekaj,
A!
kamerzysta!
telewizjo!
A!
Zabiją was!
A!
Rób uniki!
A!
Uniki!
Uniki, uniki!
A!
Uniki! Uniki! O nie, zabili Weasel Newsa.
Akcja.
Witam, z tej strony Mietek Blue, redaktor telewizji Los Santos Vision. I dzisiaj idziemy nagrywać wywiady z, uwaga, uwaga, rybakami. No, będzie ciekawe, myślę. Do widzenia.
Cięcie. Jedziemy teraz właśnie, jesteśmy w drodze do łowisk. Zaraz się tutaj spotkamy, robimy wywiad z pewnymi wędkarzami, zapytamy ich o kartę.
Ale jakiś kamerzysta trzęsie się to twoją kamerą z tyłu.
No wiem, ale co innego poradzisz. Dobra.
O kurde, dobra, za, zatrzym się.
Dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Dobra, idziemy no, zrobić z nimi wywiad. Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę pana, proszę pana.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, jest pan rybakiem?
O, dzień dobry.
Jestem, wiadomo, bez podsypki nie ma rybki.
No i bardzo dobrze. Po, powie nam pan, jak tutaj łowi te rybki. Co łapie dzisiaj?
A dzisiaj dwa pstrągi, to dobry wynik.
O! Dobry.
A proszę pana.
Mogę kogoś, mogę kogoś pozdrowić?
Tak.
To nie skorzystam, nara.
Nara, nara.
A proszę pana, to mam pytanie, nie słychać?
Dziękujemy za wywiad.
Słychać pana?
O, dziękuję, to nara.
Proszę. Aha, super.
Dobrze, za zapytajmy tam tylko kartę. Dobra, akcja.
Dzień dobry, panowie. Mają państwo kartę ryb rybacką?
Nie, nie mamy.
Pierdol się, fagasie.
Dobra, dzwoń na policję.
Dzwonię, dzwonię na policję.
Może przyjadą.
Sześćdziesiątka.
O kur...
Sześćdziesiąt, sześćdziesiątka, sześćdziesiątka.
Wypierdalaj, wypierdalaj.
P D W, P D W, jebać niebieski.
Dzwonię na policję, jestem, jestem sześćdziesiąta.
P D W, P D W.
No to się pierdol.
Dobra, poczekamy sobie na przyjazd policji, ja ten czas odpocznę chwilę, bo już ciężka ta kamera, jak nie wiem.
Halo, policja? Dobra, jedzie tu już policja do was. No, jak widzicie, państwo odmówili posłuszeństwa i no i nie mają karty rybackiej.
Gadaj do mnie, jak skończysz pięć lat.
No to jako prawilny obywatel zadzwoniłem na policję i też czekamy na przyjazd policji.